Siemka. I chciałbym was przeprosić, że odcinki z tego tygodnia będą słabiej montowane. Jest to spowodowane tym, że wyjechałem do Włoch i musiałem robić odcinki na zapas w krótki czas. Jeśli chcecie zobaczyć, co tam porabiam, to zapraszam na Instagrama Mokry, to ja. Hej, cześć, tu znowu Mops wraca z kolejnym odcinkiem, a dziś pokażę wam 3 najlepsze piosenki o Fortnite. Zanim jeszcze zaczniemy, pamiętajcie, że te piosenki są najlepsze według mnie. Chciałbym jeszcze przypomnieć o subskrypcji, bo coraz bliżej 4000. I zaczynajmy z odcinkiem. Na miejscu trzecim umieściłem piosenkę o nazwie Kolejna przegrana. Muszę strasznie pochwalić za wokal, który jest po prostu idealny.
Kolejna przegrana. Jak się nie wkurzać, skoro padam z shotguna? Przecież rozgrzana jestem, bo gram od rana. Nie pomogła nawet w tym lama, nie pomogła mi lama. Wszyscy, co mnie zabijają, grają krukiem. Za każdym razem dead. Zawsze gdzie jestem, robią dojazd z hukiem. Jak piję po
Numer 2 tutaj Słuchaj zdziś. Piosenka przypomina mi strasznie początki Fortnite.
Słuchaj dziś, może uda się dziś, więc spróbujmy jeszcze, spróbuj jeszcze, spróbuj jeszcze raz. Słuchaj dziś, może uda się dziś, więc spróbujmy jeszcze, spróbuj jeszcze, spróbuj jeszcze raz. AWP mam, przeciwnik znów trafiony, przymierzam strzał.
Ten odcinek wygrywają Fortnite'owe myśli z piosenką Buduję Fort. Jedyny rap w moim zestawieniu i wyszedł naprawdę bardzo fajnie.
Destera Nawika jest mega, korporacja wysyła najlepsze bity. I żeby tę mapę naprawdę rozjebać, wystarczą nam ludzie tu z naszej ekipy. Skład! Buduje przyszłość jak Ford, zasięg to moc, robimy go, nim przyjdzie sos. Pytają o target, więc zadaję cios. Odmawiam pacierza, bo wierzę w swój głos. Wróżyli mi nic, będą chcieli fort. Wróżyłeś mi gips, masz złamany grosz. Masz za wolny pik, ja wyprzedzam los. Dlatego buduję fort, fort, buduję fort, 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 ej. Buduję fort, fort, a oko burzy zawęża swój krąg. Buduję fort, fort, buduję fort, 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 ej. Buduję fort, fort, a oko burzy zawęża swój krąg. Zrobimy.
Na dzisiaj to wszystko. Nie zapomnijcie o kodzie mokry w sklepie. Dziękuję za oglądanie. Siemka, cześć!